Jeżeli macie oczywiście jakieś pytania do kolegów, możecie je w tej chwili zadawać. Pytania raczej związane właśnie z tym okresem omawianym dzisiaj, czyli pierwsze łodzie podwodne oraz torpedowce, no i może predrewnoty, chociaż to może na przyszły odcinek.
Mhm.
<clears throat>
Już widzę, kiedy będziemy rozmawiać o lotniskowcach w przyszłości.
W przyszłości, to jeszcze nie tak szybko.
I nie znam takiego okrętu jak Enterprise. Zasadniczo.
Mhm. Kiedy będzie otwarta alfa beta World of Warships? Zamknięta beta World of Warships. No, zobaczymy, że tak powiem, śledźcie nasze doniesienia. O, może w ten sposób. Będzie kolejny konkursik na Golda. No, myślę, że dzisiaj też można coś spróbować. A były pociski odłamkowo burzące. Tak. Były co prawda mało zawodne, ale generalnie dopiero kombinowano, jak właściwie powinny wyglądać pociski, także pociski tamtego okresu no właściwie łapią się jako...
Tak samo jak okręty. Tak samo jak okręty Wolna Amerykanka zasadniczo.
Tak.
Jeszcze.
Jaka była największa batalia w tym okresie? No...
Właściwie to ta bitwa w Ujścia Jalu byłaby chyba największą, co też pokazuje, że wcale to nie było jakaś epoka wielkich bitew morskich, no bo to ogólnie, umówmy się, druga połowa XIX wieku była stosunkowo spokojnym okresem w historii świata, jeśli chodzi o wojny.
Tak. Tak. Może jakaś ciekawa historyjka. No <laughs> to może powiem, jak wyglądał przypadek pierwszego okrętu z wieżami patentu Commodora Colesa brytyjskiego, czyli HMS Captain. To był okręt, który miał tak bardzo niską wolną burtę, miał dwie wielgachne wieże z działami, miał dosyć rozbudowane nadbudówki i pełne ożaglowanie. I to niestety, jakby to powiedzieć, no, koncept był fajny, tylko okazało się, że okręt miał tak kiepską dzielność morską, że zatonął w trakcie sztormu. Po prostu gwałtowny wiatr boczny, kiedy on szedł pod żaglami, spowodował gwałtowne pochylenie się okrętu, woda dostała się do środka, po czym okręt zatonął. Zresztą niestety z dużą ilością ofiar. Oprócz tego, a w grze będą okręty podwodne? Nie. Czy będzie historia lotnictwa? To prawdopodobne, ale o okrętach, o samolotach pewnie opowiem kiedy indziej. Czy będziemy omawiać bitwę ujścia La Platy? Bardzo skrótowo, jeśli już. Zobaczymy zresztą.
W ogóle, o, może jeszcze jedna rzecz, o której warto tutaj wspomnieć cały czas, o której warto pamiętać, że okręty tamtego okresu były niezwykle uzależnione od dostaw węgla, a to z kolei powodowało, że dla floty, która chciała być flotą prawdziwie oceaniczną, czyli przede wszystkim Royal Navy, ale nie tylko, rzeczą absolutnie kluczową była rozbudowa baz, tak żeby okręty mogły być zaopatrywane na wszelki wypadek węgiel gdzieś po drodze. Zwracam tutaj też uwagę, niby to dosyć oczywiste, ale mimo wszystko. Dzisiaj mamy okręty napędzane przede wszystkim ropą, ewentualnie jeszcze używające innych, ewentualnie używające napędu atomowego. Ropa jest łatwa w transporcie. Łatwo też zaopatrywać okręt, po prostu no, ropę tankujesz i tyle. Natomiast z węglem problem polegał na tym, że trzeba go było przenieść na okręt, trzeba go było odpowiednio umieścić w zasobniach, trzeba go było rozmieścić tak, żeby nie powodował problemów ze statecznością. Stąd na przykład stąd zresztą tak znowu rozbudowa załóg, ponieważ oprócz załogi maszynowej potrzebni byli palacze, potrzebna była obsługa kotłów, potrzebni byli tragarze, którzy tylko i wyłącznie przenosili węgiel i dbali właśnie o stan zasobni węglowych, także no to, co się dzieje w tym czasie na morzu, to jest niezły cyrk i znowu, że tak powiem, pojawia się problem logistyki, ponieważ oprócz żywności, oprócz standardowych materiałów, jako jeden z takich surowców strategicznych w tym okresie właśnie bardzo zdecydowanie pojawia się węgiel.
Mhm. Czy powtórzymy historię czołgów? Może kiedyś, ale to raczej w sferze marzeń. Na razie przynajmniej. Nic takiego nie planujemy.
No. Na razie mamy inne plany.
Inne priorytety.
Jeżeli chodzi o historię samolotów, mam nadzieję, że to będzie taki już trzecia seria historycznych odcinków, ale to w przyszłości. To co? Jest, aha, tam...
O, tutaj jeszcze widzę dwa fajne pytania. Co jedli na statku oraz jaki okręt według Was w wieku XX był waszym zdaniem najlepszy w sensie uzbrojenia i pancerz? Więc tak, co jedli na statkach w tym okresie? Suchary, do tego żywność w konserwach, z tym, że na ogół to było dosyć biedne jedzenie. Ważne było to, żeby było w miarę możliwości świeże. Zresztą muszę powiedzieć, skąd się wzięły konserwy, z których do dzisiaj czasem używamy, albo jedzenie z puszek. No właśnie z tego, że na pokładzie okrętu to było bardzo ważne, żeby móc zabrać zapas żywności, która się nie zepsuje.
Znaczy jeszcze dodam, że w miarę, że tak powiem, unowocześnienia się jednostek parowych, prędkości się też zwiększały tych okrętów i coraz mniejszym problemem, powiedzmy tak, o ile w czasach no jeszcze XIX początku wieku, no to tak z miesiąc trzeba było płynąć z Ameryki do Europy, Zależy jeszcze oczywiście od wiatru, pory, tak, pory roku i tak dalej, no to ta podróż się dosyć mocno skracała i na początku wieku XX to są 2, 3, 4 dni, więc no trudno było, że tak powiem, umrzeć z głodu po drodze.
Tak.
Raczej to już się nie zdarzało, z tego co wiem.
No nie, ale mimo wszystko zanim też osiągnięto te prędkości, to minęło trochę czasu. Poza tym tutaj jest jeszcze jedna ważna rzecz, której też nie znano jakby trochę do końca wcześniej. A w przypadku okrętów parowych, podobnie jak w przypadku współczesnych okrętów, masz prędkość maksymalną, która i tak nie była specjalnie imponująca, i prędkość marszową, czyli taka prędkość, która jest najbardziej ekonomiczna.
No, tak jest.
I tak naprawdę jeszcze na początku XX wieku prędkość marszowa okrętów wojennych była stosunkowo niska, to było rzędu 10, może 12 węzłów. Także to wystarczyło, żeby w ciągu mniej więcej 10 dni dostać się, przepłynąć Atlantyk, no ale mimo wszystko to dalej jest trochę dni. Poza tym przepłynięcie Atlantyku to jeszcze nie problem. Gorzej, jeśli na przykład okazuje się, że mamy flotę przerzucić na Pacyfik z Europy. To już dużo trwa, zwłaszcza że po drodze trzeba gdzieś się bunkrować, czyli zabierać węgiel i ładować go na pokłady i to już się robi cała wielka wyprawa. Zresztą o takiej jednej wyprawie powiemy, bo wiąże się z tym jeden z ważniejszych epizodów w historii wojen morskich. Natomiast odpowiadając na pytanie o najlepszy okręt pancerny XX wieku,
Nie ma. Tak.
najlepszego nie ma, ale jeśli bym miał wskazać jeden pancernik, który rzeczywiście był bardzo dobrze przemyślany, zaprojektowany, wykonany i się sprawdził, to USS Iowa.
Tak, zdecydowanie. Jeszcze to tak szybko odpowiem na jedno krótkie pytanie. Ktoś się pyta, kiedy będzie bitwa historyczna? Za tydzień w sobotę będzie najbliższa bitwa historyczna. Więcej informacji na forum w zakładce bitwy historyczne. Czy coś jeszcze?
Konkursy, pytania konkursowe.
Konkursy. To faja, zadawaj.
<laughs> Przepraszam, bo przypomniał mi się kawał. Słuchajcie, przypominam mail, to jest historiaokretow@gmail.com. Na ten e-mail proszę wysyłać odpowiedzi na pytania, które zada jedno Laniet, jedno Falati, a w przyszłym odcinku podamy zwycięzców. Laniet.
Dobra, to ja może, bo rozmawialiśmy dużo dzisiaj o okrętach podwodnych i ich, że tak powiem, początkach przynajmniej takich w pełni marynarskich, tak? W jakichś tam eksperymentach. No i zasadniczo każdy, jak tam wspomniałem, że każdy kraj miał swojego, że tak powiem, inżyniera, takiego fachowca, który właśnie opracował te okręty. I w Imperium Rosyjskim też był taki pan, który właśnie się, no może nie bezpośrednio akurat w okrętach podwodnych, aczkolwiek stworzył jedną bardzo ważną technologię i ją udoskonalił też właściwie, najbardziej nie odkrył, ale udoskonalił znacząco. I proszę mi podać nazwisko tego pana i kim on był.
Pamiętajcie, nie piszcie na streamie teraz, tylko na adres mailowy historiaokrętów bez uskreską i tak dalej, @gmail.com. Oczywiście e-mail jest podany w opisie filmiku. No i w zasadzie mogę również wam go teraz podać. A Falati?
A ja podam troszeczkę inne pytanie. Otóż wspomnieliśmy dzisiaj o nowej broni, czyli o torpedach. Za taką pierwszą sensowną torpedę we współczesnym rozumieniu tego słowa uznaje się torpedę Whiteheada. I teraz pytanie, w jakim to kraju, dodam dla ułatwienia, że nie chodzi tutaj o Anglię, po raz pierwszy na serio zaczęto się interesować torpedami na tyle, że zaczęto je masowo produkować. Zbudowano ośrodek doświadczalny produkcji torped, ośrodek doświadczalny torpedowy, który no, generalnie zasłynął jako pierwsze tego typu miejsce na świecie, takie z prawdziwego zdarzenia. Jaki to kraj europejski interesował się torpedami na tyle, żeby właśnie wdrożyć produkcję torped Whiteheada i jeszcze je udoskonalać jako pierwszy?
Tak jest. Tu macie adres e-mailowy, na który proszę podawać odpowiedzi, a w przyszłym tygodniu zaczniemy stream o godzinie 16 w sobotę od właśnie rozwiązania konkursu. A jeżeli chodzi o dzisiejszych nagrodzonych, to musicie poczekać może nawet i kilka dni na nagrody. Nie wiem, tam musi to potrwać, Falati to musi tam wszystko posprawdzać i powysyłać, nie? Ale kilka dni, maks tydzień.
Tak. No, maks kilka dni, maks tydzień, tak.
No, dobra.
Dokładnie tak.
No to co? To dziękujemy wszystkim. Dzisiaj ponad 200 osób nas oglądało, czyli o wiele więcej niż tydzień temu, mimo to, że w Falum mamy Mistrzostwa Świata. W tej chwili chyba nawet skoczkowie skaczą,
Mhm.
więc tyle. Dziękuję za uwagę, dziękuję Falati, dziękuję Laniet za tą dawkę historii okrętów. Oczywiście, tak jak mówię, już za niedługo, nie wiadomo kiedy jeszcze, ale za niedługo każdy z Was będzie mógł sobie sprawdzać na zamkniętych testach. Już nie będą takie weekendowe tylko wejścia, tylko już normalnie dla każdego. Ale jeszcze nie wiadomo kiedy.
Mhm. Ale jak już będzie, to na pewno o tym powiemy.
Możliwe, i to by było fajnie, Falati,
Aha.
gdybyśmy jeszcze w czasie historii okrętów mogli wejść na te testy i pokazać. Na pewno byłoby to ciekawe.
No, to na pewno. To na pewno byłoby ciekawe.
Mamy taką nadzieję.
To trzymamy kciuki, żeby się to udało. No i jeszcze raz dziękuję wszystkim za uwagę. No i zapraszam za tydzień na historię okrętów. Na razie, trzymajcie się.
Okej, na razie. Hej, cześć.
Cześć Wam.